Cześć! Witam w kolejnym odcinku, gdzie łączę świat gier wideo z koncepcjami psychologicznymi. Dzisiaj zagłębimy się w grę Night in the Woods i przyjrzymy się, jak historia Mae Borowski odzwierciedla proces kształtowania tożsamości. Skupię się na dwóch kluczowych teoriach: koncepcji statusów tożsamości Jamesa Marcii oraz podejściu narracyjnym Dana McAdamsa. Zaczynamy! Night in the Woods to na pewno tytuł wyjątkowy. Część mojej nieopublikowanej jeszcze rozprawy doktorskiej zawiera w sobie narrację na temat doświadczeń z tej właśnie gry i świadczą one o sile wpływu tej produkcji na graczy. Dla wielu z nich losy Mae Borowski, jej problemy i rozterki były lustrem, w którym mogli się przejrzeć i ujrzeć samych siebie. Dla jednych ta świadomość była trudna i sprawiała, że czuli się gorzej. W końcu gry to dla niektórych sposób odcięcia się, chociaż na moment, od rzeczy, które sprawiają ból. Niespodziewane zderzenie z rzeczywistością w środowisku wirtualnym bolało jak uderzenie w podbrzusze. Dla innych ta konstatacja była źródłem spokoju, którego charakter trudno im było ująć w słowach, bo skoro Mae doświadcza poczucia stania w życiowym miejscu, to może twórcy przelali na nią swoją własną sytuację? Może mają tak samo jak ja? Te problemy mogą być bardziej uniwersalne niż się nam zdaje, a gry wideo to kanwa do namalowania ich obrazu. Night in the Woods to nie tylko fascynująca gra, ale też głęboka metafora procesu kształtowania tożsamości. Historia Mae pokazuje, że formowanie tożsamości to skomplikowany proces, który może trwać długo po formalnym wejściu w dorosłość. Ale zanim zagłębimy się w jej historię, zastanówmy się, czym właściwie jest tożsamość. Tożsamość to nasza wewnętrzna mapa, która pomaga nam zrozumieć, kim jesteśmy, co czujemy i czego chcemy od życia. To nasze wartości, przekonania, zainteresowania, ale także nasze relacje z innymi ludźmi. Jest to odpowiedź na pytanie, kim jestem? Proces odpowiedzi na to pytanie spróbował scharakteryzować między innymi James Marcia, do którego wniosków właśnie przejdę. Jest on jednym z kluczowych badaczy zajmujących się problematyką tożsamości i dorastania. Jego teoria zakłada, że tożsamość kształtuje się poprzez dwa główne procesy: eksplorację i zobowiązanie. Eksploracja to działania poszukiwawcze, zadawanie pytań, kwestionowanie dotychczasowych przekonań, eksperymentowanie z różnymi rolami. Zobowiązanie natomiast to proces wyboru celów, podejmowania decyzji i angażowania się w ich realizację. Na podstawie tych dwóch wymiarów Marcia wyróżnił cztery statusy tożsamości. Osiągniętą, gdzie mamy wysoką eksplorację i silne zobowiązania, moratoryjną, wysoka eksploracja, ale brak zobowiązań, przejętą, niski poziom eksploracji, ale silne zobowiązania, często narzucone przez otoczenie, oraz rozproszoną, niski poziom zarówno eksploracji, jak i zobowiązań. Przyjrzyjmy się im bliżej.
Często narzeka się na nastolatków, że co chwila zmieniają zainteresowania, słuchają innej muzyki, wybierają inny styl ubioru, zwyczaje żywieniowe czy nawet wierzenia. Wszystko to jest naturalnym procesem i świetnie oddaje sedno eksploracji w okresie moratorium tożsamościowego. No bo w jaki inny sposób mamy się dowiedzieć tego, kim jesteśmy, kim chcemy być, jeśli nie sprawdzimy się w tych różnych rolach? Przy jednych ostajemy, na przykład w wyborze zainteresowań, ale eksplorujemy dalej w innych obszarach, na przykład towarzystwie czy ubiorze. Dorośli mogą w tym momencie przewracać oczami, zapominając, że sami przechodzili przez ten okres. Przynajmniej powinni. Być może znacie kogoś takiego, lub na nieszczęście sami w głębi czujecie, że to, kim jesteście, to nie do końca wy. Raczej jesteście sumą wyborów, nakazów i przykazów innych ludzi, towarzystwa, które nakładało na was presję, czy też rodziców, którzy mieli co do was pewne oczekiwania. Chodzi tu o to, że sami nie dokonaliście wyboru. Nie tak naprawdę. Możecie być lekarzem, ponieważ pochodzicie z rodziny lekarskiej i dla wszystkich było jasne, że lekarzem zostaniecie. To właśnie tożsamość przejęta, narzucona nam przez kogoś z zewnątrz. Być może macie też takiego znajomego, który przez ostatnie pięć lat nie zmienił się w ogóle. Od pracy do pracy, często szukając w nich kolejnych wad, aby zrezygnować po tygodniu, żadnego stałego zobowiązania, czy to w formie studiów, związku, czy nawet zainteresowań. Wszystko jest robione raczej na pół gwizdka. To właśnie będzie tożsamość rozproszona. Nie wie się, gdzie się tak w zasadzie jest. Wszyscy wokół zmieniają się, awansują, zakładają rodziny, firmy, zaczynają kolejne studia i możliwe, że taka osoba myśli sobie, życie przytrafia się innym, nie mnie. Przytrafia się, więc jest raczej niezależna od własnych poczynań. Po co próbować, skoro na nic nie ma się wpływu? Okej, ale jak na tle tych rozważań wypada nasza protagonistka? Wróćmy do Mae. Wraca do rodzinnego miasteczka po przerwaniu studiów. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że Mae osiągnęła już status tożsamości osiągniętej. Poszła na studia, zrobiła krok w stronę dorosłości. Jednak jej powrót do domu i widoczny brak kierunku w życiu sugerują, że jest raczej w stanie tożsamości rozproszonej. Przyglądając się tej postaci bliżej, możemy zaobserwować, że zmaga się z określeniem swojego miejsca w świecie. Jej przyjaciele już pracują, mają plany na przyszłość, podczas gdy ona czuje się zagubiona. Jest to klasyczny przykład kryzysu tożsamości, z którym mierzą się młodzi dorośli. Ten kryzys powoduje napięcia tak w samej Mae, co świetnie widać w scenie z ogniskiem w lesie, jak i w jej środowisku, szczególnie w przypadku rodziny i napięć z mamą w pewnym momencie. Sposób, w jaki niektórzy z mieszkańców miasteczka odzywają się do Mae, również daje odczuć, że nie jest traktowana szczególnie poważnie. Możemy założyć z dużym prawdopodobieństwem, że status tożsamości Mae to tożsamość rozproszona. Przyjmijmy teraz nieco inną optykę wywodzącą się z psychologii narracyjnej i przejdźmy do podejścia narracyjnego Dana McAdamsa.
Jedną z najczęściej wybieranych metafor przez psychologów narracyjnych jest metafora książki. Każde rozdziały to inny etap naszego życia, jakiś punkt zwrotny, coś szczególnego, ale też coś, co mieści się w naszych codziennych, zwyczajnych zajęciach, które mają również wpływ na to, jak odpowiadamy sobie na pytanie, kim jestem. Wewnątrz tego paradygmatu Dan McAdams rozwijał swoją koncepcję tożsamości narracyjnej, która zakłada, że budujemy swoją tożsamość, tworząc spójną opowieść o naszym życiu. McAdams wyróżnia trzy okresy. Mamy okres prenarracyjny, obejmujący dzieciństwo i wczesną adolescencję. Nie jest to okres, w którym zaczynamy już kształtować nasze poczucie tożsamości, ale jest on dla niego ogromnie istotny. To tu gromadzimy doświadczenia i wspomnienia, które potem będą w tym procesie wykorzystywane. A mogą one zaważyć na tym, czy będziemy czuli się osobą zasługującą na szacunek i sympatię lub też nie. I niestety wiele czynników, które będą mieć na to wpływ, nie są zależne od nas. Bo czy mieliśmy jakikolwiek wybór w kwestii przypisania do klasy pierwszej A? Czy nasze życie wyglądałoby zupełnie inaczej, gdybyśmy trafili do klasy pierwszej B? Zastanówmy się nad tym chwilę. Jeśli klasa nas zaakceptowała, nasze poczucie wartości nie uległo pogorszeniu. Znaleźliśmy bliskich znajomych, którzy być może towarzyszą nam aż do dorosłości. Mieliśmy wiele wspólnych doświadczeń, które na trwale zapisały się w naszej pamięci. Ale mogliśmy też trafić na grupę, która nas odrzuciła. Byliśmy wyśmiewani albo robiono z nas kozła ofiarnego. Jedyne, o czym myśleliśmy, to aby jak najszybciej wrócić do domu. Nasza obronna postawa i nieufność w stosunku do innych najpewniej zaczęła się właśnie w tym momencie. Drugim z wyszczególnionych przez Dana McAdamsa okresem jest tak zwany okres narracyjny, obejmujący adolescencję i dorosłość. W tym okresie szczególnie istotny jest przedział od piętnastego do dwudziestego piątego roku życia. Jest on szczególnie istotny dla budowania naszej historii życiowej, ponieważ wtedy występuje najwięcej ważnych faktów biograficznych. Zmiana szkoły, zmiana środowiska, studia, pierwsza praca zawodowa oraz oczywiście nasze pierwsze doświadczenia miłosne i pierwsze rozstania. W adolescencji ludzie zaczynają krytycznie oceniać swoje doświadczenia i rozwijać osobowość, a także szukać odpowiedzi na pytania dotyczące sensu życia i swojej tożsamości. Młodzi ludzie doświadczają pierwszych refleksji autobiograficznych, szukają grup, do których mogliby przynależeć i eksplorują różne środowiska. Jak widzicie, już tutaj są pewne miejsca wspólne z koncepcją Jamesa Marcii. Ostatnim z wymienionych przez niego okresów jest tak zwany okres postnarracyjny. Obejmuje okres średniej dorosłości aż do końca życia i wiąże się z refleksją nad własną historią. To tu często dokonujemy rewizji tego, jak przeżyliśmy nasze życie. Albo jesteśmy zadowoleni i kończymy je z myślą, że lepiej by się mogło, albo kończymy ze smutną konstatacją, że już nic nie jesteśmy w stanie zmienić i przyjdzie nam po prostu ją zakończyć w ten, a nie inny sposób. Mae znajduje się właśnie w okresie narracyjnym, kiedy to powinna tworzyć spójną historię swojego życia, jednak jej trudności z tym procesem są widoczne w grze. Spójrzmy na pięć przykładów, które w ciekawy sposób ilustrują problematykę kształtowania się jej tożsamości. Pierwszy istotny moment pojawia się już na samym początku gry. Mae pojawia się na stacji autobusowej, na której nikt na nią nie czeka. Jedyne, co jej pozostaje, to iść samej do domu. Ale zwróćmy uwagę na kierunek, w który musi się udać. Musimy iść w lewo. Jest to mocno nietypowe, prawda? Kojarzycie jeszcze jakiś tytuł, który wymaga, aby gracz kierował się w lewą, a nie prawą stronę? Utożsamiamy ruch w prawo z pewną progresją, z jakimś rozwojem. Jest to też widoczne w filmach, gdzie z reguły to ci dobrzy ruszają z lewej strony, na tych złych po prawej. Ten ruch Mae w lewo to symboliczne przedstawienie jej poczucia cofania się w życiu. Powrót na stare śmieci nie jest traktowany jako kolejny etap, a właśnie jako pewna forma regresji. Druga sprawa to reakcja otoczenia. Mieszkańcy miasteczka, choć nie wszyscy, zwracają się często do Mae per kid, co podkreśla stosunek niektórych dorosłych. Mae nie dostała jeszcze swojej legitymacji dorosłego. Tutaj możemy zaobserwować ważną funkcję związaną z tożsamością. Kiedy jest ona dojrzała, środowisko postrzega też nas jako osobę spójną, koherentną, no i przede wszystkim dojrzałą. Trzecia kwestia to konflikty z przyjaciółmi. Napięcia w relacjach naszej protagonistki z dawnymi przyjaciółmi ilustrują, jak zmiany tożsamości wpływają na nasze relacje. Kiedy dojrzewamy, zmieniają się nasze potrzeby i plany. Może to powodować dystans pomiędzy bliskimi sobie do tej pory osobami, powodować pewne napięcia, sprzeczki czy poczucie osamotnienia. Czwarta kwestia, która szczególnie przykuła też moją uwagę z perspektywy tego, o czym mówimy, to próby Mae zrozumienia dziwnych wydarzeń w miasteczku, które możemy interpretować jako pewną metaforę poszukiwania sensu i tożsamości. Życie znowu wydaje się być ciekawe i interesujące, a problemy schodzą na dalszy plan. Nie muszę w tym momencie dorastać, dzieją się rzeczy zbyt dziwne, aby zostawić je same sobie. Wydaje mi się, że dzięki temu Mae nie ma przestrzeni w głowie na to, aby zastanawiać się, co robić dalej ze swoim życiem, co zrobić ze studiami, które się zostawiło, co zrobić z planami na przyszłość. Jako piąty, ostatni przykład to oczywiście kwestia zdrowia psychicznego. Spójna historia życiowa i jednocześnie nasza wykształcona tożsamość jest dla wielu gwarantem zdrowia psychicznego. Jeśli pojawiają się jakieś problemy, kryzysy czy białe plamy w tej historii i nie jesteśmy w stanie jej w pełni zrozumieć, tego, dlaczego jesteśmy tu i teraz, co nas spotkało, to doprowadziło, że jesteśmy w tym miejscu. No i oczywiście, czy są jakieś decyzje, które ja podjęłam, podjąłem, które sprawiły, że czuję to, że stoję w miejscu.
Zarówno teoria Jamesa Marcii, jak i koncepcja Dana McAdamsa podkreślają, jak istotna dla naszego samopoczucia jest dobrze ukształtowana tożsamość. Pełni kluczową rolę w utrzymaniu spójności naszego życia, wpływając na naszą zdolność do rozumienia siebie oraz naszych doświadczeń. Utrata lub brak tożsamości może prowadzić do psychicznego dyskomfortu. Jeśli chodzi o protagonistkę Night in the Woods, odpowiedź na pytanie, kim jesteś, nie jest taka jednoznaczna. Mae wydaje się być w zawieszeniu pomiędzy tym, kim chciałaby być, a tym, jak postrzegają ją inni. Przeżywa kryzys tożsamości, co można dostrzec w jej zachowaniu oraz w sposobie, w jaki inni bohaterowie się do niej odnoszą. Mae jest postacią, której losy świetnie wpisują się w dyskusję o tym, jak tożsamość, a raczej jej kryzys, wpływa na nasz stan emocjonalny i psychiczny. Gdy nie jesteśmy pewni, kim jesteśmy, mamy problem ze zrozumieniem naszych działań i tego, dokąd zmierzamy, co prowadzi do poczucia zagubienia i dyskomfortu. A wy? Czy mieliście momenty w trakcie gry, gdzie pomyśleliście, hej, miałem tak samo, albo mam tak samo? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do subskrybowania kanału i dzielenia się nim ze znajomymi. Do usłyszenia w następnym odcinku.